Rozmawiam z Andrzejem Wroną, zawodnikiem Oniko Warszawa. W tym sezonie idzie wam całkiem nieźle, jesteście wysoko w tabeli. Jak byś ocenił ten etap sezonu?
No rzeczywiście na ten etap jesteśmy, jesteśmy dosyć wysoko, mamy o jeden mecz rozegrany więcej niż, niż inne zespoły, także też trzeba na to, na to patrzeć, ale, ale walczymy o to, żeby przed końcem tej pierwszej rundy znaleźć się, żeby na koniec tej pierwszej rundy znaleźć się w pierwszej szóstce, bo to nam da awans do walki o Puchar Polski.
Przed chwilą dokonały się ważne wzmocnienia. Bartosz Kurek, Niko Penczew. Jakbyś, jak przywitaliście ich w szatni, jakbyś ocenił te ruchy, te transfery?
Są to świetni zawodnicy, ale też, ale też fajni goście, tacy pozytywni do drużyny, jakby nie było żadnego problemu od początku. Od początku jak weszli, to wprowadzili taką nową, nową energię do, do szatni i świeżość i to też było widać na pierwszych treningach, że, że podnieśli jakość całego treningu i treningu wszystkich zawodników, także każdy, każdy gdzieś tam dostał dodatkowego kopa do, do pracy i, i są takim pozytywnym impulsem póki co. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie na meczu, ale jestem przekonany, że będzie podobnie.
Czujecie, że po tych transferach jest jakaś dodatkowa presja, że oczekiwania kibiców mogą być jeszcze wyższe, no bo w końcu macie teraz jedną z najlepszych zespołów pod względem indywidualnym.
Szczerze mówiąc, jakoś dodatkowej presji nie odczuwam, przynajmniej ja nie wydaje mi się, żeby cały zespół odczuwał dodatkową presję. A jeżeli chodzi o kibiców, to, to już widać, że jakby zainteresowanie naszymi meczami jest dużo większe. E, chyba mamy prawie komplet wyprzedany na mecz, na mecz z Olsztynem, także podejrzewam, że też dużo więcej ludzi będzie chodziło. Głównie pewnie ze względu na to, że, żeby zobaczyć najlepszego zawodnika Mistrzostw Świata, ale to jest oczywiste. E, I spróbujemy też naszymi wynikami ściągać e, coraz więcej kibiców na nasze spotkania.
Okej, chciałbym cię jeszcze zapytać o taką rzecz. Bartosz Kurek, Michał Kubiak zostali nominowani w, prze-, w plebiscycie Przeglądu Sportowego na najlepszego sportowca dwa tysiące osiemnastego roku. Myślisz, że to był rok siatkówki i w tym roku powinien właśnie siatkarz zdobyć tytuł?
No myślę, że jak nie w tym roku, to kiedy? No mamy, mamy kapitana reprezentacji, która zdobyła Mistrzostwo Świata, która obroniła Mistrzostwo Świata. Mamy Bartka Kurka, którego historia ta czteroletnia od, od niepojechania na Mistrzostwa Świata cztery lata temu do, do tytułu M V P w tym roku jest, jest taką historią, która by się nadawała pewnie na film e, kinowy. E, także skoro, skoro mamy takie historie u siebie na podwórku w siatkówce, to, to fajnie by było, jakby jednak siatkarz w końcu, w końcu zdobył ten najważniejszy tytuł. Tym bardziej, że, że gdzieś tam inne dyscypliny zespołowe aż tak, aż tak dobrze sobie rady nie dawały.